W meczu kończącym 19. kolejkę męskiej PGNiG Superligi Piotrkowianin niestety przegrał przed własną publicznością z Chrobrym Głogów 33-34. To druga z rzędu porażka naszej drużyny jednym trafieniem. Początek meczu ułożył się po myśli gości. Chrobry wszedł bardzo mocno w mecz i już w 8. minucie prowadził 6-2. Piotrkowianin dochodził do pozycji strzeleckich, ale brakowało skuteczności. Goście to wykorzystywali bezwzględnie i do przerwy wygrywali 22-14. W drugiej połowie losy meczu się odwróciły. Piotrkowianin z minuty na minutę zaczął odrabiać bramkową stratę, a Chrobry sprawiał wrażenie, jakby nie wytrzymał spotkania kondycyjnie. Na 28 sekund przed końcem Piotrkowianin przegrywał tylko jednym trafieniem 33-34 i miał piłkę. W ostatniej akcji Piotr Swat zdecydował się na przerzutkę do skrzydła do Mateusza Góralskiego. Niestety akcja ta nie przyniosła efektu i nasz zespół przegrał drugi raz z rzędu jednym trafieniem.
Mieliśmy ostatnią decydującą akcję, tak, gdzie mogliśmy wyrównać. Ja biorę to na siebie. Na przegrany mecz, no niestety podjąłem bardzo złą decyzję, no fatalną, bo mogłem samemu kończyć, a no niestety chciałem przerzucić na drugie skrzydło.
No właśnie, chciałem cię o to zapytać, bo trener Markuszewski powiedział wprost, miałeś kończyć akcję, chciało wam się zagrać bardzo ładną akcję, bo gdyby Mateusz skończył, to była najpiękniejsza bramka meczu.
Znaczy znaczy nie, tak, no nieważne, czy to by była ładna, czy nie, no ale z Mateuszem umówiliśmy się, no niestety obrońcy przewidzieli. Ja mówię, jestem doświadczonym zawodnikiem, gdzie mogłem kończyć tą akcję, tak, a podjąłem taką decyzję i to była najgorsza decyzja moja w tym meczu.
To jest w dalszym ciągu selekcja. Widać powolutku, kto w tej chwili wygrywa tą selekcję w tym zespole, kto powinien grać dalej, a jakie powinny być zmiany. Zespół zaczął dzisiaj nareszcie grać troszkę dłużej, konsekwentniej. To jest trzeci mecz, kiedy my gramy o zwycięstwo i brakuje nam niedużo. Niestety, to jeszcze jest dużo pracy.
Ostatnia akcja miała tak wyglądać, no chcieli bardzo efektownie wyrównać na kilka sekund przed końcem, ale nie sądzę, że pan to tak rozpisał.
Była to akcja umówiona, miał kończyć Swat, który był najbardziej skutecznym zawodnikiem w tym meczu. Miał dobrą pozycję. Dlaczego wymyślili sobie piękną akcję, nie wiemy. Takie piękne akcje gra się na Boże Narodzenie, a nie w lidze.
5 bramek najwięcej po swoim powrocie na boisko rzucił grający trener Piotrkowianina Dmytro Zinczuk.
Bardzo źle wszedliśmy w ogóle w mecz. Pierwsza połowa była fatalnie zagrana, jakieś błędy, nie rzucone bramki sam na sam dużo. Druga, cieszę się z tego, że wreszcie drugą połowę zagraliśmy konsekwentnie swoją taką grę, którą powinniśmy grać przez cały mecz. No ale mówi się, nie brakło czasu, bo czasu jest 60 minut dla dwóch zespołów, ale no, troszeczkę brakło szczęścia sportowego.
Co powiesz o tej ostatniej akcji? Tak miała wyglądać?
Tak było założone, tylko że powinien był być rzut, ale no wybrał Piotrek takie rozwiązania. Szkoda, że nie wyszło, ale no nic nie porobisz. Raz wpada, raz nie wpada.
A najbliższy mecz nasza drużyna rozegra na wyjeździe 4 marca z MMTS Kwidzyn.